Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na briefingu prasowym związanym tematycznie z funkcjonowaniem Szpitala Powiatowego w Sędziszowie Małopolskim, dla którym organem założycielskim jest samorząd powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Witam, jest ze mną pani wicestarosta Bernadeta Frysztak, jest również dyrektor Zakładu Zespołu Opieki Zdrowotnej pan Adam Pachlita i jest ordynator oddziału covidowego pan Grzegorz, pan doktor Grzegorz Homont. Szanowni Państwo, w związku z tym, że jutro właściwie mija nam trzy tygodnie, od kiedy pani wojewoda poleciła czy wyraziła zgodę na utworzenie oddziału covidowego w Szpitalu Powiatowym w Sędziszowie Małopolskim, chcieliśmy dzisiaj tak dokonać takiego wstępnego podsumowania za ten okres funkcjonowania tego oddziału w naszym szpitalu, podzielić się informacjami, spostrzeżeniami, ale i pewnie tutaj pan dyrektor, pan doktor doświadczeniem przez te ostatnie dni. Jest to rzecz nowa dla tego szpitala, dlatego że na tym, na terenie Szpitala Powiatowego w Sędziszowie Małopolskim nie było nawet do tej pory oddziału zakaźnego. Były inne oddziały, natomiast utworzenie tego oddziału było spowodowane sytuacją, jaka wystąpiła na terenie naszego powiatu, województwa i całej Polski, a można powiedzieć całego świata w związku z pandemią koronawirusa. Szanowni Państwo, zanim doszło do utworzenia tego oddziału, no to było wiele dyskusji, było rozmów, dotknęła, dotknęły nas różne sytuacje epidemiczne. Mieliśmy ognisko również choroby w tym szpitalu, przypomnę, na oddziale neurologicznym. Ale ta zachorowalność wzrastała bardzo mocno, bo też pragnę tutaj nadmienić, zaznaczyć, że podjęcie decyzji o utworzeniu tego oddziału w tak małym szpitalu, bo Szpital Powiatowy w Sędziszowie Małopolskim no nie jest dużym szpitalem w porównaniu z innymi, choćby sąsiadującymi w Rzeszowie szpitalami, klinikami dla naszego województwa. Była to decyzja dość trudna, ale po uzgodnieniach, po pewnych konsultacjach, po rozmowach udało się to zrobić. Oczywiście z myślą o pacjentach, myślą o mieszkańcach naszego powiatu, ale nie tylko mieszkańcach, bo na tym oddziale, i tutaj pewnie też będzie o tym mowa, znalazły się osoby i w tym szpitalu spoza terenu naszego powiatu. Pani wojewoda, przypomnę, czwartego listopada podjęła decyzję o utworzeniu takiego oddziału na terenie szpitala w Sędziszowie Małopolskim. Przypomnę, jest to w sumie sześć łóżek, trzy łóżka tak zwanej izolatki, dwadzieścia trzy łóżka dla pacjentów już z potwierdzoną chorobą, w tym trzy łóżka, tak zwane łóżka respiratorowe.
O sytuacji na oddziale na dzień dzisiejszy to tutaj na pewno będzie, będzie mowa. Ja natomiast chciałbym jeszcze bardzo serdecznie podziękować i dyrekcji szpitala, i tutaj w zarządzie pani wicestaroście, która też aktywnie uczestniczyła w tych rozmowach i w tych decyzjach, ale i przede wszystkim tutaj dla pana ordynatora tego oddziału i dla całego grona osób, które pracują na tym oddziale, bo chcę też podkreślić bardzo wyraźnie, że ten oddział powstał i pracuje na nim personel, który do tej pory pracował na innych oddziałach, w innym, w innych częściach naszego szpitala. Czyli chcę podkreślić to, że nie zwiększając zatrudnienia, udało się zorganizować, oczywiście w pełnym reżimie sanitarnym, stosując wszystkie obostrzenia, zalecenia i powiatowego inspektora sanitarnego, ale również i, i wojewódzkiego, wszystkie wymogi związane z utworzeniem właśnie takiego oddziału. Dzięki tej załodze, dzięki tym osobom, które tutaj zdecydowały się i podjęły ten trud i obowiązek służenia i pracy na tym oddziale, służenia tym pacjentom, aby są tu, czy były tutaj i pewnie jeszcze będą niestety osoby z bardzo różnym rozwojem, stadium rozwoju choroby COVID dziewiętnaście. Bardzo się cieszę i doceniam to rzeczywiście, że w tak trudnej sytuacji, kiedy wszyscy dbamy o swoje zdrowie, każdy jest człowiekiem i każdy też no, chce być zdrowy, nie chce być pacjentem na takim oddziale czy na innych oddziałach. Ten, ten personel podjął się tego trudu, i pan doktor, i, i inny personel tego oddziału te działania podejmują, służą mieszkańcom i niosą pomoc dla pacjentów, którzy tej pomocy potrzebują. I teraz poproszę panią wicestarostę, żeby kilka słów również tutaj do nas skierowała.
Dziękując przede wszystkim pani wojewodzie za utworzenie, pozwolenie na utworzenie tego oddziału covidowego, dziękując dyrekcji Z O Z U, panu ordynatorowi, nie możemy zapomnieć także o skutecznej polityce polegającej na walce z pandemią wirusa SARS-CoV dwa Ministerstwu Zdrowia, które wdrożyło w obecnej sytuacji, dotąd nam nieznanej, obcej, kiedy śledzimy wszystkie informacje dotyczące wirusa, zachorowania, powikłań po przebytej chorobie, wprowadziło trzy scenariusze. Przede wszystkim tworzenia lecznic, które zajmują się wyłącznie walką z wirusem, ale także za optymalizację regionalną, co znaczy, że w sąsiedztwie znajdujące się szpitale, a świadczące usługi medyczne wobec pacjentów dzielą się funkcjami w usługach zdrowotnych, świadczonych usługach zdrowotnych.
I jedne z nich podejmują dalej walkę z chorobą, a inne zabezpieczają inne schorzenia, leczenie. To są również także takie praktyki polegające, jak wiemy z ostatnich doniesień, na tworzeniu szpitali polowych. Nam oczywiście przyszło w udziale to, abyśmy dzisiaj Państwu powiedzieli o sukcesach w funkcjonowaniu oddziału covidowego, łóżek covidowych, które znajdują się w naszym ZOZ-ie w szpitalu powiatowym w Sędziszowie Małopolskim. To, że jest to skuteczna walka, forma walki z wirusem, świadczy fakt, że dzisiaj zostanie wypisana lub już jest wypisana pacjentka czterdziestodwuletnia, która przebywała w stanie bardzo ciężkim na ojomie. Z tej choroby wyszła zwycięsko, pokonała wirusa. Mamy nadzieję, że również i te starania o to, aby ten jej stan zdrowotny był na bardzo wysokim poziomie i była sprawna fizycznie, te starania będą również skuteczne i zakończą się pozytywnie. Proszę Państwa, z tego miejsca w imieniu samorządu powiatowego pragnę jeszcze raz serdecznie podziękować dyrekcji, panu ordynatorowi, wszystkim pracownikom, którzy bezpośrednio pracują przy osobach, które zmagają się z chorobą. Sama jestem ozdrowieńcem, również mając na uwadze i przechodząc różne objawy tej choroby, wiem, że jest to trudny czas dla pacjentów izolowanych od najbliższych, od rodziny, ale również doceniając skuteczność Ministerstwa Zdrowia, pani wojewody, służb medycznych i również skuteczność naszej dyrekcji lekarzy, pracowników Z O Z u, pragnę wyrazić podziękowania dla tych wszystkich, którzy właśnie w obecnej sytuacji poświęcają czas, ale również i umiejętności medyczne, opiekuńcze, pielęgniarskie właśnie dla chorych. Dziękuję serdecznie.
Dzień dobry, szanowny państ- szanowni Państwo, ci, którzy tutaj są i ci, którzy nas oglądają, może słyszą. Jako dyrektor Z O Z u chciałbym w uzupełnieniu to, co powiedział pan starosta i pani wicestarosta, trochę cofnę się do historii, gdzie był koniec poprzedniego miesiąca, czyli października, i mieliśmy, mieliśmy napływ pacjentów z koronawirusem i nie bardzo wiedzieliśmy, nie mieliśmy miejsc, żeby ich położyć. Początki były dość trudne, bo ci pacjenci i covidowi, i ci niecovidowi mieszali się zarówno na, na oddziale wewnętrznym, tam gdzie mamy czterdzieści łóżek, podobnie było na oddziale neurologii.
No i ordynatorzy po kilku dniach, gdzie karetki pogotowia, tak jak Państwo oglądali w telewizji, w, w innych szpitalach i to większych, stały po kilka godzin i przywozili nowych pacjentów wymagających opieki. Stanęliśmy przed takim nowym wyzwaniem, które do tej pory ani kadra medyczna, ani kadra lekarska, a tym bardziej kadra zarządzająca szpitalem i, i jako organ założycielski zarząd powiatu, no, stanęliśmy przed takim dylematem, co zrobić. Utwierdziło nas jeszcze w przekonaniu, że musimy podjąć jakieś nietuzinkowe działania po fakcie, gdzie lekarze spędzali po kilka dni i nie mogli umieścić żadnego pacjenta poza naszym szpitalem. Ja pamiętam, że chyba w którymś tam weekendzie pod koniec października jeden z pacjentów został odwieziony, znaleziono miejsce w Gorlicach, jedno było w Chełmie, było w Przemyślu. I ta sytuacja, która się jak gdyby nawarstwiała z końcem ubiegłego miesiąca, spowodowała, że kadra kierownicza w porozumieniu z panem starostą podjęła taki, taki próbę wyjścia z tej trudnej sytuacji. Postanowiliśmy przeorganizować trochę szpital, rozdzielić te, tych pacjentów zdrowych i tych zakażonych. Pomysł był prosty, bo mamy ograniczone tu możliwości. Państwo wiecie, że nasz szpital dysponuje niewiele ponad sto łóżkami i, i wszystkie oddziały były do tej pory zajęte. Podjęliśmy takie działanie, że tylko jeden oddział, czyli oddział neurologii, spełniał te wymogi, żeby mógł być wydziałem covidowym. Miał wewnętrzną instalację tlenową, która umożliwiała podłączenie pacjenta do respiratora. To już wiedzieliśmy gdzie. W związku z tym, żeby nie mieszały się, nie mieszali się pacjenci zdrowi i chorzy i personel nie obsługiwał na przykład na oddziale wewnętrznym pacjentów z zarażeniem i bez, przyjęliśmy taką proste rozwiązanie. To na którymś z, ze spotkań z ordynatorami była taka, pod, przypominam sobie, że to może inicjatorem była pani ordynator Agata Hanek z, z oddziału anestezjologii i intensywnej terapii, żeby coś zrobić, żeby można było tych pacjentów hospitalizować u nas. Wtedy poszły pierwsze zapytania do Narodowego Funduszu Zdrowia, do Urzędu Wojewódzkiego, do Wojewódzkiego Centrum Zarządzania Kryzysowego. No i postanowiliśmy zorganizować taki właśnie oddział covidowy, dwudziestołóżkowy na bazie oddziału neurologii. Oddział wewnętrzny, tak jak już wcześniej się wypowiadałem, chyba dla reportera, podzielić wewnętrzny na, na pół, w połowie zorganizować i przyjmować pacjentów internistycznych, w drugiej połowie pacjentów neurologicznych. Dorobiliśmy dwie dodatkowe izolatki na izbie przyjęć i teraz po tych dwóch tygodniach możemy Popatrzeć na to trochę już z takiego perspektywy, takiego doświadczenia tych dwóch tygodni, kręci się to bardzo dobrze. Trafia do nas pacjent zarażony, czy pacjent, który nie jest określony, czy ma wymaz pozytywny, czy ma dodatni, jest izolowany, robi się mu wymaz, wysyła się wynik, wynik jest ujemny, jest przenoszony na oddział wewnętrzny albo na oddział neurologii. Jeśli ma potwierdzony pozytywny wynik kowida, to trafia na oddział covidowy. Czyli tak, z pacjentem zarażonym kontakt, ma kontakt tylko personel, który na tym oddziale pracuje i są i nie ma kontaktu z innymi pacjentami. Czyli pacjent leżący u nas na neurologii czy na wewnętrznym nie ma kontaktu z pacjentami z kowidem. Te drogi sanitarne się ładnie rozchodzą i wzajemnie się zabezpieczają. Zorganizowanie tego oddziału covidowego pozwoliło nam, że możemy się starać o większe dostawy sprzętu ochrony indywidualnej z rezerw materiałowych. Otrzymujemy teraz po czwartego listopada, gdzie oficjalnie z polecenia wojewody mamy ten oddział. Dostaliśmy na początku, żeby zafunkcjonował ten oddział covidowy, musieliśmy wypożyczyć cztery respiratory z takiej firmy rzeszowskiej. To nas kosztowało przez jeden miesiąc bodajże dwadzieścia pięć tysięcy. W związku z tym, żeśmy weszli w ten, ten oddział covidowy, dostaliśmy z rezerw materiałowych od pani wojewody cztery respiratory. Czyli spokojnie zmniejszamy koszty. Mamy teraz, oczywiście one są w użyczeniu, ale myślę, że jak minie pandemia, to nikt nam nie będzie ich zabierał, <laughs> tylko one już zostaną w szpitalu. To jest koszt kilkuset tysięcy złotych, bo taki respirator może kosztować nawet i jeden, sto tysięcy złotych. Także to jest duży zastrzyk sprzętowy. I tutaj na dzień dzisiejszy, jeśli chodzi o zabezpieczenie personelu, jest ta ilość w zupełności wystarczająca. Co się wiąże jeszcze z utworzeniem tego oddziału? No przede wszystkim bezpieczeństwo pacjentów. Pacjenci do nas trafiają z całego powiatu, ze wszystkich gmin okolicznych, nawet spo, spo, spoza powiatu, bo pacjenci, którzy są na przykład z powiatu dębickiego, a są e, ujemni, czyli nie mają kowida, więc nie trafiają na oddział na, do szpitala w Dębicy, tylko trafiają do nas na ten oddział e, trochę zmniejszony e, wewnętrzny czy neurologia. Także pacjenci mogą liczyć, że będą przyjęci, że będą zachowane reżimy sanitarne i że dostaną skuteczne leczenie. Oczywiście zdarzają się takie indywidualne przypadki, ale to już pan doktor Homont powie, że tego pacjenta trzeba uzgodnić, żeby go odwieźć do szpitala o wyższym stopniu referencyjności. Ale póki co nasza kadra medyczna, pielęgniarska, obsługa świetnie sobie dają radę i bardzo bym jestem wdzięczny i pełen uznania za to zaangażowanie, bo nie było żadnych trudności, żeby przekonać personel medyczny do pracy na tym oddziale. Tak jak pan starosta już wspomniał, pielęgniarki rotują między oddziałem wewnętrznym, między oddziałem neurologicznym a izbą przyjęć w okresach miesięcznych. To jest jak gdyby taka, taka chęć pomocy przez ten personel, bo on, oni, dla nich też jest ten trudny okres. Nie mieli do tej pory takiej sytuacji, w której muszą się martwić o swoje zdrowie. Do tej pory się martwili tylko o zdrowie pacjentów. Wracają do swoich domów, tam mają rodziny, mają dzieci, mają dziadków. To ryzyko jednak mimo wszystko jakieś istnieje i ta bojaźń w sercu każdego z naszych pracowników pewnie się znajduje. Dlatego jeszcze raz jestem w pełni uznania dla wszystkich, którzy się angażują w tą pracę i chciałbym im tu przede wszystkim podziękować. Wspomnę jeszcze o, o, o jednej rzeczy. Z uwagi na to, że jednym z warunków uzyskania zgody pani wojewody na utworzenie takiego oddziału było posiadanie instalacji tlenowej, a tylko oddział dotychczasowy neurologiczny miał taką instalację. To po pierwsze. W związku z tym, że weszliśmy w ten oddział covidowy, to dostaliśmy również od Wojewódzkiego Centrum Zarządzania Kryzysowego, dokładnie tam o tej dotacji nas poinformował pan Jakub Dzik i zostaliśmy jak gdyby wciągnięci na, liście, na listę inwestycji tlenowych i pozyskaliśmy dwieście tysięcy złotych na wykonanie instalacji tlenowej w pozostałych oddziałach całego szpitala. Wyliczyliśmy, że tych punktów i tych łóżek tą instalacją będą objęte około dokładnie dziewięćdziesiąt dwa łóżka. Czyli możemy powiedzieć, że jeśli byśmy to zrealizowali, a termin jest krótki, bo trzeba zacząć, zrobić i rozliczyć do końca tego roku. My to zrobimy i możemy, jak się to wszystko uda, to panie starosto, będzie szpital cały, wszystkie sale będą miały instalację tlenową. Już ona tu zostanie. No myślę, że o szczegółach takich medycznych e, sprowadzenia oddziału e, wypowie się pan e, doktor Grzegorz Homont. Też e, chciałbym tu przy tej okazji mu bardzo podziękować, bo e, sam jak gdyby wyszedł z inicjatywą, że on jest w stanie podjąć się prowadzenia tego, bo poza panem doktorem chętnych, bo poza panem doktorem, powiem szczerze, chętnych innych nie było. Pewnie by się zgłosili, ale tu szacun wielki, panie ordynatorze, za to, że pan podjął ten trud i prowadzi pan. Nie wiadomo, ile pan jeszcze będzie musiał go prowadzić, ale na, póki co daje sobie pan świetnie radę. Panie ordynatorze, proszę bardzo.
Dziękuję. Szanowni Państwo, no, zderzyliśmy się z czymś nowym, z nową chorobą, która tak naprawdę ogarnęła cały świat i nikt tak naprawdę nie może sobie z nią do dziś poradzić. W pewnym momencie odbijaliśmy się, że tak powiem brzydko, od ściany do ściany i pacjenci nas zewsze, zewsząd, że tak powiem, przyjeżdżali i nie było możliwości skutecznej opieki nad tymi chorymi. Dzięki staraniom dyrekcji, pana starosty i zgodzie pani wojewody podkarpackiej udało się stworzyć taki oddział, który istnieje na bazie oddziału neurologii, a to dzięki temu, że przeprowadzono w stosownym czasie remont szpitala, który umożliwił wybudowanie instalacji tlenowej oraz zaopatrzenie sal pacjentów w sanitariaty, co znacznie polepszyło opiekę nad tego typu chorymi. Struktura oddziału to dwadzieścia łóżek, które praktycznie są w stu procentach obłożone przez, przez chorych, oraz trzy łóżka tak zwane respiratorowe, czyli dla osób, którzy wymagają oddechu wspomaganego bądź terapii respiratorem, oraz w ramach izby przyjęć trzy łóżka obserwacyjne, czyli dla chorych, który, którzy do tej pory nie są zdiagnozowani, czyli innymi słowy, innymi słowy tacy chorzy, którzy przyjeżdżają z domu bez, z objawami bądź bezobjawowi. Choroba ma przebieg niezwykle loteryjny. Otóż zdarzają się chorzy, którzy są bezobjawowi, albo tacy, którzy mają objawy bardzo zaawansowane w postaci na przykład ciężkiego zapalenia płuc. I tacy chorzy są u nas hospitalizowani. Przekrój wiekowy jest bardzo różny, od ludzi młodych po ludzi starszych z tak zwanymi schorzeniami współistniejącymi. Młodzi ludzie niestety też ciężko przechodzą tą chorobę. Na szczęście mamy cały arsenał leków w postaci antybiotyków, preparatów sterydowych i dostępny jest również u nas preparat stosunkowo nowy, przeciwwirusowy o nazwie Remdesivir. Z moich doświadczeń wynika, znaczy po podaniu tego leku dwóm pacjentom obserwujemy dość znaczną poprawę po tym preparacie.
Jako lekarze oddziału neurologii, no niestety zderzyliśmy, tak jak wspomniałem, się z czymś nowym i nie do końca znamy tą chorobę. Dlatego też posiłkujemy się i bardzo służą nam pomocą lekarze z oddziału chorób zakaźnych w Łańcucie. Często prosimy ich o pomoc, o radę i w tym zakresie są dla nas bardzo pomocni. Yy, tak jak wspomniałem, obłożenie na chwilę obecną tych naszych dwudziestu łóżek jest praktycznie pełne. Chorzy wypisywani do domów, yy, na ich miejsce pojawiają się kolejni pacjenci, którzy są z reguły, podkreślam, skutecznie leczeni bądź wyleczeni z objawów. Niestety zdarzyło się kilka przypadków, głównie oso-, osoby, głównie były to osoby starsze z obciążeniami kardiologicznymi bądź innymi schorzeniami narządowymi, które no niestety zmarły. Ale większość udaje się uratować i myślę, że istnienie tego oddziału było nad wyraz potrzebne i, i pomocne dla tego, dla naszego szpitala.
Szanowni Państwo, jeszcze chciałbym tutaj dopowiedzieć, że decyzją pani wojewody skierowano do nas do tego wstępnego, nie wiem, czy to nazwać triażu, czy, czy takiego wywiadu dla osób, które wchodzą do szpitala Wojska Obrony Terytorialnej. Zresztą pewnie jak wchodziliście, Szanowni Państwo, to widzieliście wojskowych, którzy nam pomagają w tej sprawie. Był taki czas, że rzeczywiście zachorowalność wśród personelu, wśród pracowników Z O Z u była zwiększona i był taki okres, kiedy no były, były trudności we właściwym funkcjonowaniu niektórych oddziałów. Na pewne odcinki czasu też no były niektóre oddziały jakby wstrzymywane były przyjęcia i ograniczona ilość pacjentów, tak żeby ten personel, który wtedy był dostępny i mógł pracować, sobie po prostu poradził z tą sytuacją. W tej chwili się to już wszystko poprawia, ale za każdą pomoc dziękujemy. My również na sugestię i po, właściwie polecenie czy prośbę pani wojewody, bo to do wszystkich samorządów powiatowych takie pisma zostały skierowane, wystosowaliśmy odpowiednie zapytania do różnych instytucji generalnie związanych z opieką społeczną, ale nie tylko stowarzyszeń w ramach wolontariatu, czy byliby chętni, czy byłyby takie osoby chętne do, do udzielenia pomocy, bo przypomnę, na terenie powiatu ropczycko-sędziszowskiego są również dwa domy pomocy społecznej. Tam też w pewnym momencie sytuacja w jednym z D P S-ów była, była trudna. No, nie za dużo z, z tych osób Zdecydowało czy zadeklarowało chęć niesienia właśnie pomocy i pracy w takich instytucjach jak, jak na przykład D P S-y. I chciałbym ponowić ten apel, że rzeczywiście jeżeli są osoby chętne, jeżeli te stowarzyszenia różne, które działają na terenie naszego powiatu i spoza powiatu oczywiście, takie osoby by znalazły, to prosimy o to, żeby zgłaszały się do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Tam jest taka wydzielona komórka, która zajmuje się organizacją tego. Mam nadzieję, że nie będzie potrzebna taka pomoc, bo rzeczywiście sytuacja się już coraz bardziej poprawia, jest coraz lepsza, ale, ale warto takie deklaracje mieć i warto jakby w rezerwie takie osoby, które by były do dyspozycji i mogły, i mogły pomóc w danej sytuacji, żeby takie osoby po prostu o takich osobach wiedzieć.